Juliusz Słowacki, W Szwajcarii, fragment XVI. Jest chwila, gdy się ma księżyc pokazać, kiedy się wszystkie słowiki uciszą i wszystkie liście bez szelestu wiszą i ciszej źródła po murawach dyszą, jakby ta gwiazda miała coś nakazać i o czym cichym pomówić ze światem, z każdym słowikiem, z listeczkiem i z kwiatem. Jest chwila, kiedy ze srebrzystą tęczą wychodzi blady pierścionek Diany. Wszystkie się w ten czas słowiki rozjęczą i wszystkie liście na drzewach zabrzęczą i wszystkie źródła jęk wydają szklany. O, o takiej chwili, ach, dwa serca płaczą. Jeżeli mają coś przebaczyć, przebaczą. Jeżeli o czymś zapomnieć, zapomną. O takiej chwili z moją panią skromną już żeśmy siedli w naszych progach sielskich, już rozmawiali o rzeczach anielskich.